Cześć, super, że widzimy się po raz kolejny. Ja mam na imię Karolina, a Wy oglądacie już piąty dzień z serii 10 dni dla domu. Dziś po zrobieniu bałaganu w poprzednich dniach postanowiłam generalnie posprzątać kuchnię, ale zrobię to bez użycia żadnej chemii, tylko za pomocą myjki parowej. I już w tym momencie bardzo żałuję tego pomysłu, bo na dworze jest ponad 30 stopni. Świetnie to sobie wymyśliłam. Okej, zaczynajmy.
Kuchnia potrzebuje generalnego sprzątania. Nie jest w żadnym razie zapuszczona, bo sprzątamy na bieżąco, ale wiadomo, raz na jakiś czas przydaje się dokładniejsze sprzątanie. Użyję do tego tylko myjki parowej. Umyję fronty szafek, płytki, zlew, blat, lodówkę i wszystkie drobne elementy. Zmiana na pierwszy rzut oka może nie jest mocno spektakularna, ale zdecydowanie widać ją z bliska. Całość zajęła mi 3 godziny i kosztowała, zgadliście, całe 0 złotych. Widzimy się jutro!